Czy najemcy boją się ogrzewania gazowego? Czy kiedy na przykład masz ogrzewanie gazowe w mieszkaniu, to czy trudno będzie ci takie mieszkanie wynająć? Odpowiedzi na te pytania usłyszysz już za moment. Ja się nazywam Jarek Rangol, a to jest krótkie wideo z serii Palący problem w podnajmie. Czasem się z taką obiekcją spotykam, i to jest obiekcja ze strony osób, z którymi gdzieś tam sobie o podnajmie rozmawiam, że mieszkanie z ogrzewaniem gazowym jest najemcom trudno wynająć, bo oni się będą bali tego, że w zimę będą gdzieś tam do rachunków dużo dopłacać i to będą jakieś tam duże sumy, które będą ich odstraszały i w ogóle lepiej odpuścić takie mieszkanie. No, z mojego doświadczenia to tyle wynika, że jeżeli po prostu dasz stałą cenę za pokój najemcom, czyli to, co płacą, to i czynsz, i opłaty razem, no to nie ma żadnego problemu wtedy, żeby taki pokój wynająć, jeżeli tam jest ogrzewanie gazowe. I polecam Ci, żeby sobie przeliczyć, ile w ciągu całego roku zapłacisz za gaz. Podziel to sobie na 12 miesięcy i wtedy masz średnią, taką stałą opłatę, no i swój cashflow właśnie w ramach tej opłaty sobie liczysz. No oczywiście zimą zapłacisz wyższe rachunki, latem będą niższe, no ale to też trzeba mieć na uwadze. Według mnie jakieś 300 zł też warto w sterownik ogrzewania sobie zainwestować, to i on Ci będzie oszczędzał też gaz. Ogrzewanie gazowe tutaj zazwyczaj znajdziesz w kamienicach i w kamienicach przeważnie czynsz jest niższy niż w blokach i tutaj z moich obserwacji to wynika tyle, że ogólnie opłaty związane z mieszkaniem i w bloku, i w kamienicy są podobne. I czy to jest wyższy czynsz i centralne w bloku, czy to jest niższy czynsz i ogrzewanie gazowe w kamienicy. Czyli to nie jest tak, że ogrzewanie gazowe to są jakieś znaczne koszty i ogółem będzie dużo drożej. No, odnośnie minusów, to minusem ogrzewania gazowego no na pewno może być awaria pieca. No, co prawda koszt leży po stronie właściciela tej naprawy, no ale wiąże się to zawsze z jakimś takim dyskomfortem dla najemców, no bo na przykład ciepłej wody nie mają przez jakiś czas, czy tam to ogrzewanie przestanie im działać. No to się rzadko zdarza, no ale no, warto jednak mieć to na uwadze. Czyli podsumowując, według mnie nie ma co się bać ogrzewania gazowego i ono wcale jakieś kosmicznie drogie nie jest. Jeżeli dasz stałą cenę najemcy, no to bez problemu pokój wynajmiesz. To wszystko z mojej strony. Bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!